Słowo misja bardzo często pojawia się na zakładkach o nas, w biznesplanach i tego typu miejscach, jednak bardzo mało osób rozumie jej praktyczne zastosowanie. O tym, czym tak naprawdę jest misja i co z tego możesz wyciągnąć dla siebie w dzisiejszym odcinku. Cześć, nazywam się Kuba Ponikarczyk i jestem właścicielem Branding Autentiko, agencji, dzięki której Twoja marka będzie znana szybciej. W tym programie podrzucam i rozwijam pytania, które pomogą Ci określić big idea Twojej marki, czyli wielką myśl, która z czasem może stać się uniwersalnym punktem odniesienia dla niemal wszystkich działań w Twojej firmie. Jeżeli chciałbyś, aby Twoja marka była znana szybciej, a nie do końca wiesz, czym jest Big Idea, to koniecznie zapoznaj się z odcinkiem pilotażowym tego programu, do którego link znajdziesz w opisie tego odcinka. A tymczasem ja już przechodzę do dzisiejszego zagadnienia. Misja firmy to jedna z najbardziej kłopotliwych rzeczy do opisania. Głównie ze względu na to, że nie bardzo wiemy, co do końca opisujemy, nie bardzo rozumiemy, czym w ogóle ta misja jest. W związku z tym misja bardzo często jest olewana albo opisywana w taki sposób, że równie dobrze mogłoby jej nie być. A szkoda. Dlaczego? Dlatego, że w wielu firmach bardzo mocno by się przydała. Chociażby w takiej sytuacji, w której chcesz przekazać bardzo konkretnie swojemu zespołowi, czym tak naprawdę zajmuje się nasza firma i co z grubsza powinni robić w każdej sytuacji, czym się kierować. Może pełnić funkcję tak zwanego General Command, czyli rozkazu nadrzędnego. Jak już wszystkie instrukcje zawiodą, to to jedno zdanie powinno być dla Ciebie wskazówką, tak? Z drugiej strony misja może pełnić chociażby funkcję elevator pitcha bardzo skondensowanego. Elevator pitch to taka krótka prezentacja, którą w teorii powinniśmy zdążyć wygłosić w trakcie jazdy windą, gdybyśmy spotkali w niej kogoś bardzo ważnego, na przykład z parteru na osiemnaste piętro musielibyśmy powiedzieć o naszej firmie wszystko. Czasami są tak hardkorowe sytuacje, że nie mamy aż tyle czasu, jak przy jeździe windą na osiemnaste piętro, więc misja może być zastąpieniem Big Idea i może być po prostu określeniem tego, czym firma się zajmuje w bardzo hardkorowych sytuacjach, gdzie mamy do powiedzenia tylko jedno zdanie. I to wszystko może, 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 może pełnić swoją funkcję pod warunkiem, że dobrze przyłożymy się do opisania misji i zrobimy to z głową. W związku z tym pytanie na dziś brzmi: jaką misję ma Twoja firma? Misja to tak naprawdę rozwinięcie dwóch punktów, które opisywaliśmy w poprzednich odcinkach, z małym rozwinięciem. Po pierwsze, jest to propozycja wartości, czyli to, co chcesz dawać. Po drugie, w pewnym sensie musi odnieść się do grupy docelowej, czyli komu chcesz to coś dawać. No i to małe rozwinięcie, czyli w jaki sposób chcesz to dawać. Gdybyś wyobraził sobie, że Twoja firma jest jednostką specjalną, która została wysłana przez generała na front, który w tym przypadku jest po prostu rynkiem, to jaką dostałaby misję? Co miałaby do wykonania? Jak brzmiałoby nadrzędny rozkaz dla Twojej firmy? Jeżeli przykładowo prowadzisz restaurację, to określenie misji, o ile będziesz jej przestrzegał i podchodził do niej poważnie, może już stać się takim wyznacznikiem, jakim bytem stanie się Twoja firma. Nie wierzysz? To zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie firmę, która przyjęła sobie misję, a konkretnie wyobraź sobie restaurację, która przyjęła sobie misję, aby szybko i smacznie nakarmić jak najwięcej osób w porze lunchowej. Jak wygląda ta knajpa? Jaka atmosfera panuje pośród zespołu? Na czym skupiają się kucharze, przygotowując nowe menu? Czy w tej restauracji jest karta, czy menu jest pokazane w jakiejś innej formie? A może w ogóle go nie ma? Teraz dla kontrastu wyobraź sobie inną restaurację, która przyjęła misję przybliżać smaki świata dzieciom. Jak wygląda ta restauracja? Jak jest urządzona? Na czym skupi się obsługa? Jak wygląda karta w tej restauracji? Czy przypadkiem nie powinna być druga, oddzielna karta dla rodziców, którzy też powinni coś zjeść, bo przecież dzieci nie przyjdą same do restauracji? Widzisz, różnice wynikające nawet z samej misji mogą odegrać naprawdę kluczową rolę. W szczególności wtedy, kiedy chci- będziesz chciał pierwszy raz pojechać na urlop albo przekazać no chociażby restaurację do prowadzenia swojemu menadżerowi. Podsumowując, misja to jest ten cel, który jest ponad pieniędzmi. Zadaj sobie pytanie, gdybyś nie skupiał się w tym momencie na pieniądzach, to czym powinna zajmować się Twoja firma, jeżeli nie zarabianiem pieniędzy? Jeżeli określisz misję i będziesz ją dobrze wykonywał, to właśnie za to będziesz zarabiał najwięcej. Koniecznie daj znać w komentarzu, jaką misję udało Ci się określić lub podziel się pytaniami, które pojawiły się w trakcie jej określania. Dzięki temu w sekcji komentarzy wspólnie stworzymy fajną bazę wiedzy dla innych przedsiębiorców. A jeżeli potrzebowałbyś bardziej indywidualnej pomocy, większej poufności, to oczywiście zapraszam do współpracy. Link, link, kontakt do nas znajdziesz w opisie tego filmu. A już za tydzień skupimy się na wizji, czyli temacie, który bardzo często pojawia się obok misji i jest równie niezrozumiały w pierwszym takim odbiorze. Więc jeżeli nie chcesz przegapić tego odcinka, to już teraz zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie lub polub nasz fanpage na Facebooku. No i koniecznie daj znać, jak podobał Ci się ten odcinek. Jeżeli było do dupy, no to daj wkurzoną minkę na Facebooku lub kciuk w dół na YouTubie. A jeżeli było całkiem ok, to daj kciuk w górę i zalajkuj to na naszym fanpage'u, w zależności od tego, gdzie to oglądasz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!